Upamiętnienie 85. rocznicy wybuchu II wojny światowej w Gnieźnie zorganizowano tym razem pod tablicą pomordowanych w szpitalu Dziekanka.
85. rocznicy wybuchu II wojny światowej, proboszcza parafii błogosławionego Michała Kozala i przełożonego domu zakonnego w Gnieźnie.
Miejsce, w którym doszło wówczas do niewyobrażalnej zbrodni, to jedna z najczarniejszych kart historii w naszym mieście.
Za chwilę nastąpi symboliczne oddanie hołdu.
Historia, którą chcemy dziś w 85. rocznicę wybuchu II wojny światowej przytoczyć, działa się tu, w miejscu, które znamy, w którym bywamy, w tym szpitalu. Dramatyczne wydarzenia zaczęły się tuż po rozpoczęciu II wojny światowej, już jesienią 1939 roku. Po wkroczeniu wojsk niemieckich do Gniezna dyrektor dziekanki Wiktor Radka, Polak, natychmiast zakłada mundur niemiecki. Zaczyna mówić po niemiecku, rozpoczyna zwolnienia Polaków pracujących w szpitalu. Ale to dopiero początek. Akcja pod kryptonimem T4 eliminacji osób fizycznie i umysłowo upośledzonych była planowana już przed wojną przez Hitlera. Zdaniem tego z największych zbrodniarzy w historii, chorzy zajmowali łóżka, które mogły być potrzebne dla rannych żołnierzy i narażali kraj na niepotrzebne wydatki. Organizacja T4 działająca w szpitalu kwalifikowała pacjentów, którzy mieli zostać zamordowani. Pierwsze ofiary to grupa 61 Żydów zamordowanych 7 grudnia 1939 roku. Pacjenci byli odurzani i trafiali do dużego auta, kontenera, do którego wtłaczane były gazy spalinowe. W chwili, gdy kierowca ruszał, spaliny zabijały wszystkich. Zaczadzeni pacjenci byli wywożeni kilkadziesiąt kilometrów od Gniezna i chowani we wspólnych mogiłach. Mogiłach, których nie odnaleziono do dziś. Według oficjalnych danych w ten sposób zamordowano 3586 pacjentów.
Panie Boże Wszechmogący, polecamy Twemu miłosierdziu dusze poległych żołnierzy, pracowników, pacjentów Szpitala Wojewódzkiego Dziekanka, a także wszystkich gnieźnian, którzy oddali swe życie w obronie drogiej nam ojczyzny, którzy przelali swoją krew w obronie nie tylko naszego kraju, ale i wiary świętej. O Boże, niech to ich męczeństwo poniesione w obronie wiary i ojczyzny uwolni ich duszę z czyśćca i wyjedna wieczną nagrodę w niebie. Błagamy Cię o to przez mękę i śmierć Zbawiciela naszego, przez Jego serce najświętsze, przez zasługi i przyczynę Jego niepokalanej Matki oraz świętych patronów i patronek naszego narodu i Gniezna, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Druga wojna światowa pochłonęła w samej tylko Polsce około 5,5 miliona istnień ludzkich. Na całym świecie życie straciło według różnych szacunków od 50 do 78 milionów osób.